Witajcie! Dzisiaj zapytamy się Łukowian, na kogo będą głosowali w najbliższych wyborach prezydenckich. Na kogo pani będzie głosowała w najbliższych wyborach prezydenckich?
Na Dudę.
Na Dudę?
Tak.
Świadomy wybór?
Tak.
Jak będę miała możliwość, bo pracuję, ale jeszcze nie wiem.
Nie wiem jeszcze.
Będzie to świadomy wybór?
Nie do końca.
Nie do końca?
Gdyby to zależało ode mnie, to bym nie poszła na wybory, ale obiecałam mężowi, że oddam mój głos za niego.
Aha, no to w takim razie...
Nie może głosować, bo akurat wyjeżdża.
Aha, no to w takim razie, ale mąż na kogo będzie głosował?
Na kogo mąż będzie głosował?
No, żona za mnie będzie głosować na Kukiza.
O, no może być wybór, w miarę dobry.
Jakaś świeża krew, bo to jest ciągle to samo. Ciągle jest to samo, nic, nic się nie zmienia, a to jest ktoś nowy, który jest nową, powiew nowej jakby świeżości, tak? Jakiś nowy pomysł, wydaje mi się, że człowiek, który chce coś zmienić.
No wszyscy chcą kiedyś zmienić.
Chce coś zmienić dla ludzi, a nie dla siebie.
Dokładnie.
No niby chce zmienić, ale tak naprawdę który tam przy korycie jest u samej góry, to się tylko zmieniają i stołki się zmieniają, ludzie są ci sami. A on jest nowy i myślę, że coś, coś nowego chce zrobić i to, co mówi, naprawdę chce zrobić.
Idę na wybory.
Dlaczego?
Ponieważ jadę do pracy.
E, to chwili pani nie znajdzie z rana?
No nie, bo mam taką pracę, że nie znajdę.
Zobaczymy, to jest tajne, nie powiem.
Tajne?
Anonimowe.
A świadomy wybór?
Mam nadzieję, że świadomy.
A wieczorem?
<laughs> No też nie.
Nie? No nie, dziękuję.
Na pani Ogórek.
Na pani Ogórek? Świadomy wybór?
Niekoniecznie, ale, ale miła kobieta.
Czyli z wyglądu pani tak będzie głosować.
Tak, dokładnie.
Dobrze, dziękujemy, miłego dnia.
Ewentualnie na Kukiza.
Na Kukiza?
Tak. Komorowskiego.
Na Komorowskiego? A jest to świadomy wybór?
Proszę?
Świadomy wybór?
Może świadomy, nie wiem dokładnie.
Na Kukiza.
Na Kukiza? Świadomy wybór?
Tak, chyba. Powiedzmy.
No nie wiem, myślę, że na Dudę.
Na Dudę? Świadomy wybór?
Tak, oczywiście, że tak.
Na Dudę.
Na Dudę?
Tak.
Świadomy wybór?
Świadomy.
Na Kukiza.
A nie wiem, czy ja pójdę, bo żonę mam w szpitalu, czy ja zdążę na głosowanie, bo żonę mam w Lublinie w szpitalu.
Um, na Pawła Kukiza.
Świadomy wybór?
Tak.
Dobrze, dziękujemy, miłego dnia. Jak widzieliśmy, większość łukowian nie ma sprecyzowanych planów, na kogo mają zagłosować w najbliższych wyborach prezydenckich. Chociaż faworytami u nas w mieście są Paweł Kukiz i Andrzej Duda.
Mm, na kogo? Ja na Popka, króla Albanii. Mam nadzieję, że zostanie królem Polski.